Radomir Wit, witam serdecznie i mam dla Państwa pewną propozycję. To znaczy tę książkę, ale to jest wyjątkowe wydanie, dlatego że w środku są podpisy wszystkich bohaterek i bohaterów tej książki, czyli fantastycznych dziennikarek i dziennikarzy. Jest rozmowa z Kasią Kolendą-Zaleską, z Justyną Dobrosz-Oracz, z Karoliną Lewicką, z Patrykiem Michalskim i Rochem Kowalskim. No jest też mój podpis. A dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlatego, że chciałem Państwa zachęcić do licytowania tej książki i wsparcia w ten sposób Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I się zobowiązuję, że w Warszawie osobiście książkę dostarczę do rąk własnych osoby zainteresowanej, a poza Warszawę mogę osobiście wysłać. Zachęcam do tego, żebyśmy wspólnie wspierali Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. To ode mnie propozycja do licytacji, ale takich propozycji, gdyby Państwo chcieli jeszcze bardziej wesprzeć WOŚP, do czego zachęcam, to znajdziecie Państwo więcej licytacji na Allegro.